Cześć, witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj chciałem Wam y, zademonstrować, jak robię coś, co jest mega niezbędne moim zdaniem w kuchni. Jest takie powiedzenie w kuchni do przeżycia. Jest takie powiedzenie, jeżeli w, jeżeli w domu jest jajko, mąka i tłuszcz, to nie ma głodu. Już wam to kiedyś mówiłem. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak ja robię smalec z dzika. Będzie to smalec z dzika, nie jakiś taki na chlebek, chociaż możemy sobie go później przetapiać, doprawiać jak chcemy. Będzie to czysty, najzwyklejszy smalec. Słuchajcie, schabuszczaki robione na takim smalcu, po prostu to jest kosmos, mega wypas, nie? To jest naprawdę, <clears throat> czuć różnicę. Yy, to jest raz, my zawsze smażymy na tym smalcu, zawsze robimy to właśnie z dzika, ponieważ on nie śmierdzi jak ten sklepowy, jest po prostu bezwonny. Zresztą ja już Wam pokazywałem kilka rzeczy. Yy, robiłem chociażby gulasz yy, z, yy, z dzika na tym. Patrzcie, są takie kostki, <laughs> taki tłuszczyk. To wszystko jest pokrojone w kostkę, wcześniej było tak lekko przymrożone, pokrojone w kostkę, ponieważ słonina jest no, ciężka do przerobienia. I co potrzebujemy? Na pewno część tej kostki zmielę sobie do kiełbasy, to będzie inny film. Yy, ale co potrzebujemy na wstępie? Potrzebujemy mieć mega fajną, zarepistą maszynkę, mega mocną, najlepiej jakiegoś wilka. Ja mam takie najmniejsze oczka, więc na nich będę mielił tę słoninę. Można mielić dwa razy, trzy razy, pięć razy, jak Wam się to uda. Yy, no, może i to się by udało, gdyby ta słonina była zmrożona. Ona jest już rozmrożona i gotowa do mielenia. Ja to robię tak, że przelewam to do, do y, jakichkolwiek słoików. dziewięćset, czterysta, trzysta pięćdziesiąt, takie małe. Yy, zakręcam i odstawiam na półkę. I to naprawdę stoi rok czasu i temu się nic nie dzieje. To stoi sobie gdzieś tam w piwnicy. Piwnicę mam ciepłą i naprawdę nic się temu nie dzieje. Przychodzisz łyżkę, dwie yy, na patelnię i smażysz. Coś wspaniałego, polecam wszystkim. Jeżeli macie dojście do słoninki z dzika, yy, zróbcie sobie taki zapas. To jest naprawdę mega. A to powiedzenie naprawdę, jeżeli masz tłuszcz, jajko i mąkę w domu, nie głodujesz, nie masz głodu. Naprawdę yy, niedługo ludzie na świecie yy, przekonają się o tym, że to jest bardzo mądre, stare polskie powiedzenie i jest całkowicie prawdziwe.
No i w takim to prostym sposobem mamy zmieloną pierwszą porcję. Zaraz domielę drugą, która jest jeszcze yy, ciut większa od tej. Pierwsza partia już jest, że tak powiem, yy, w garze do wytapiania. Odpalamy gaz, na razie mocno. Tak, zmniejszamy na minimum i delikatnie, powolutku wytapiamy go, mieszając często yy, zawartość w garze. Luknijcie, już się fajnie rozpuszcza. Trzeba cały czas mieszać, trzeba jak, naj, jak, jak najwięcej grudek rozwalić, takich, wiecie, co, się, co powstają z tego tłuszczu, bo to się ścina, tak wiecie, takie grudki. Yy, żeby po prostu nie było skwarek. Yy, dlaczego? Dlatego, że ten, ten smalec jest do tego, jak już wam mówiłem, do smażenia, pieczenia, później te skwarki strzelają na patelni. Yy, taki rozgrzany już, powiedzmy sobie, że będzie prawie jak woda. Yy, nie wlewamy go od razu do tego, do, do słoików, żeby nie popękały. Oczekujemy troszeczkę, jak zaczyna mętnieć, czyli zaczyna się ścinać, wtedy zlewamy go do, do słoiczków. No i do wystudzenia, słuchajcie, odwrotnie, zakręcamy odwrotnie, on się sam zapasteryzuje, sam się zamknie. Eee, I co? No i taki smalec możecie sobie później przerobić z jakąś cebulką, z czym chcecie, albo po prostu możecie smażyć. Nie ma nic lepszego jak pieczyste na smalcu. Tu oczywiście dałem dupę i trochę mi się przy, przywarło, przypiekło, ale nic nie szkodzi. A tak to wygląda. Już ostygło. Można dotknąć, zmienia kolor. Po jakimś czasie stanie się całe białe. W taki sposób, jak widzicie, pokrywka wklęśnięta jest. To jest otwarte, na tym, na tym smażymy. Pokrywka wklęsła jest i może stać spokojnie z rok czasu w zimnym, w ciemnym. Szykujcie się, pozdro.